Dzień dobry, piątek, mamy piątek. Całkiem jest ciepło. Nie mierzyłam jeszcze tych słoneczników. Ryjek kicha. Nie mierzyłam tych słoneczników jeszcze, ale dzisiaj to zrobię, bo sama jestem <laughs> ciekawa. No i słuchajcie, zapraszam Was dzisiaj na super przepis na chleb. I wykorzystałam słoik, który mi się nie zamknął. Ten, co robiłam wczoraj, z, ten sos do zupy wrzuciłam. Także, a chlebek jest pierwsza klasa. Także zapraszam na oglądanie i udanego piątku i soboty. Może w niedzielę coś, coś wrzucę. Tamten to się rozkwita, skubany. Będą normalne słoneczniki chyba, ja nie wiem. No, także zapraszam. A dzisiaj u mnie zupa wielowarzywna. Y, tutaj mam rosół. No bulion z warzywami, taki rosół gotowany na łapkach. Już tutaj jest kurzych. Już tutaj jest, słuchajcie, najlepszy jest na łapkach kurzych. I dodatek do tego trochę indyka, może być kaczka wołowego i jest super rosół. Do tego daję ziemniaczki. Teraz właśnie na tym etapie. Mam jeszcze fasolkę. To ta fasolka ode mnie, ziemniaczki też ode mnie z ogródka. Fasolka ta zielona to jest ta fioletowa, bo ona tak właśnie zmienia kolor. Ona już jest ugotowana. Miałam robić w pomidorach do słoików, ale mówię, że nie chciał mi się zamknąć ten sos. To mówię, dam ten sos i zrobię taką warzywną zupę na bazie właśnie tego sosu, co w ostatnim filmie robiłam. I wrzucę też trochę botwinki. Ona już jest taka zaprawiona do słoika, czyli ocet, yy, sól, pieprz, ciut cukru, niedużo i po prostu taką też wrzucę i to właśnie na tym etapie też. No i co? Fasolkę na końcu i ten sos do tego. I zobaczymy, czy śmietaną zaprawimy, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i jaka będzie w smaku. Ziemniaki miękkie, dodałam już fasolkę i dodajemy, kurczę, ślizga się ten sos. O. Zaraz jeszcze go wyjmę bardziej ze środka. Mieszamy.
Myślę, że śmietany w sumie nie trzeba. Pietruszka, e, koperek, cokolwiek, podagrycznik i zupa gotowa. Zupa gotowa. Zaraz spróbujemy. Mm. Ale gorąco. No pyszna, przepyszna jest. Polecam ten sosik sobie zrobić. Eksperymentalnie szybki, zaraz tutaj ustawię. Szybki chlebek taki, znalazłam przepis, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Yy, mam tutaj już trzy szklanki mąki orkiszowej. Sio. Mąki orkiszowej przesianej. Yy, potrzebne jeszcze jest yy, saszetka drożdży. I mam taki zakwas chlebowy żytni. Do tego łyżka oliwy, łyżka soli, łyżka cukru, no i tam jakieś nasiona. Sezam może być, może być czarnuszka, mogą być słonecznik, dynia, no wszystko może być. I do tego jeszcze na koniec dajemy, mieszamy wszystkie suche składniki i dodajemy do tego półtorej szklanki ciepłej wody. I to się mm, miesza, tego się nie wyrabia, więc mi <laughs> bardzo pasuje. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja to będę robiła w okrągłym. Ehm, zaraz Wam pokażę. O, w takim naczyniu żaroodpornym. Oczywiście je wysmaruję tłuszczem i posypię mąką. No bo chcę mieć okrągłe, nie? No to tak, wsypujemy to wszystko, suche składniki. Ja jeszcze nie robiłam nigdy na tym zakwasie. Kiedyś miałam taki fajny zakwas, ale po prostu mi się wziął i zepsuł. Taki, wiecie, stary w słoiku. Długo go trzymałam, pilnowałam, aż przestałam pilnować. No i tyle. Drożdże wsypujemy. Yy, łyżkę cukru. Ojej, łyżkę soli. I co tu my mamy? Mam jakieś słoneczniki. To dam ten słonecznik. Może już nie będę dawała więcej. Zobaczymy. To tak. Wszystko jest. Łyżka oliwy jeszcze. No, czyli to sobie mieszamy. Suche składniki mieszamy.
Łyżkę oliwy dodajemy. Ja mam taką o smaku bazyliowym może być. O. I półtorej szklanki ciepłej wody. No i mieszamy, ale myślę, że wezmę łyżeczkę drewnianą. Będzie mi wygodniej tym mieszać. No i mieszamy. Zobaczymy, co to wyjdzie. Ja jeszcze tego chlebka nie robiłam, ale tak jakoś mnie coś wzięło dzisiaj. I mówię, a wypróbuję ten zakwas, jak to w ogóle wygląda. Czy to będzie fajne, czy to nie będzie fajne. Ładnie się połączyło, jak widać. O. I co teraz robimy? Teraz przykrywamy ściereczką i odstawiamy na sześćdziesiąt minut. Teraz to już urosło. Przekładamy. Ja mam wysypane mąką, wysmarowane tłuszczem i przekładamy do foremki. Wodą namoczoną tą łyżką jakoś formujemy to w miarę możliwości.
I pod przykrycie trzydzieści, trzydzieści minut. Urosło po trzydziestu minutach. I co? Wkładamy na trzydzieści pięć czterdzieści minut na, do nagrzanego dwieście stopni. I tyle. No, ciekawa jestem, zobaczymy. Słuchajcie, muszę wam to powiedzieć, ten chlebek jest rewelacyjny. Naprawdę. Taki wilgotny, pachnący. Super, z tego naczynia. Wyszedł bez problemu, ja nawet nie musiałam podważać nożem. Smarowałam masłem i oprószałam mąką. Po prostu rewelacja. Według zaleceń robiłam, czyli tam dwieście stopni i czterdzieści minut siedział. Słonecznik w środku mięciutki. No słuchajcie, to jest... Ja nie mam słów. Ja się nie spodziewałam takiego wyniku. Naprawdę. Polecam Wam serdecznie zrobić na próbę. Ja będę robiła jeszcze. Mm, muszę zakwas skądś zdobyć albo sama zrobić, nie wiem. Yy, I będę próbowała po prostu, wiecie, z takim tradycyjnym yy, zakwasem, ale rewelacja, naprawdę. Przepis godny polecenia. Smacznego.